Siema, z tej strony Patryk, dzisiaj w Angry Neighbor. Tak. Dawno nie było odcinków na moim kanale, a to przez to, że zrobiłem sobie dużą przerwę. Dzisiaj pokażę wam, gdzie są wszystkie te bloki, na przykład red block, blue block i green block. Pokażę, gdzie są te wszystkie bloki. Dobra, to teraz musimy iść teraz do sąsiada. Idziemy do sąsiada. Dobra, szybko przebiegamy do jego garażu. Bierzemy łom. Szybko weźmiemy sobie go. A tutaj coś się włączyło. O. Mamy łom. Teraz trzeba otworzyć sobie garaż. Biegniemy. Idziemy tam na górę. Oby mnie samochód nie przejechał. Tak jak mówiłem, idziemy po czerwonego red blocka. Dobra, rozwalamy to i to. Dobra. Teraz czerwony klucz. Tu jest. Tu jest. O, weźmiemy sobie. I otworzymy. Wchodzimy do góry. I tutaj, jak widzicie, pustka. A jak wejdziecie tu i skoczycie, zobaczycie red blocka. Tego weźmiemy. O! Mamy red blocka. Weźmiemy tego. Teraz pójdziemy na dół. Respawnimy sobie te red bloki tu. Żebym czasem jak sąsiad mnie złapie, to żebym je miał. Respawnimy sobie je. O, tu. Będziemy mieli ich dużo. Dobra, tyle starczy. Teraz idziemy po blue block. Idziemy po blue block. Tutaj musicie, o, tym red blockiem wycelować. Aha. Ja akurat nie trafiłem. Tu. Znowu nie trafiłem. Tu. O, pięknie. I wskakujecie tu. Wow. Tu. Tu wchodzicie. O tu. I mi się akurat nie udało. Tu. Tu wchodzi. Chyba źle red block postawiłem. Tu. O, teraz. Teraz i wchodzimy po tej lince.
Tutaj idziemy po lince, trzeba uważać, żeby nie spaść. Teraz wskakujemy tu. Oj, nie, jaj. Spadłem, nie udało mi się. Jeszcze raz, hop. To. Teraz biegniemy po lince. No i widzicie? Nie mogę tego zrobić. Dobra, jeszcze raz. Tu, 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 tu po lince. Dlaczego? Oby neighbor nam się tu gdzieś nie pokazał. Dobra. Biegamy w górę, w górę, w górę, w górę. O, coś dobrze idzie, idzie, idzie. O! Przy ostatnim kroku spadliśmy. Spadliśmy przy ostatnim kroku. Dobra, hop. Ajajaj. No jeszcze raz chciałem przeprosić za to, że tak długo nie było odcinków. Dobra, lecimy na górę, na górę. Dlaczego mi to nie wychodzi? U kolegi mi to nie wychodziło i u mnie też nie. Dobra, hop. Dobra. Teraz dobra, powolutku, powolutku, powolutku. Dlaczego spadłem, jak miałem przycelowane? To teraz może z łomem spróbuję. Teraz z łomem spróbuję. O. O, jestem. Teraz tu. O, jestem, udało się. Teraz tu. Potem skakujecie tu. Wchodzicie tu. I teraz tu skaczecie na górę. Wow. I tu. O, już jestem na górze. Teraz idziemy po tego bloka. Ustawimy jednego. Nie, chyba źle. Tu. O. Tu. Teraz tu. O, udało się. Teraz idziemy tu. Tu, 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 tu. Tu, o. Po niebieskiego bloka. Ja, znaczy blue block i tu mamy blue block. I pokażę wam, co ten blue block robi. Mamy teraz blue blocka. I ten blue block można, o, tak daleko rzucać. To my sobie tam zrespawnimy ich koło naszego domku. O, porespawnimy nam se tam tych blue block. I teraz idziemy po green block. Dobra, blue blocków mamy. Teraz po green block. Tutaj musimy iść. Tutaj, tu. I teraz tutaj są takie drzwi.
Teraz tutaj są takie drzwi. O, już tam jest tylko ten. I musimy szybko wycelować. Wycelować? No nie! Nie udało się wycelować. Musimy wchodzić od nowa. Hop, hop. No, teraz znowu się będę męczył. O, wchodzimy tu. I teraz tu. O, i powoli idziemy, powoli, powolutku. O, prawie spadłem. O, znowu prawie. Dobra, idziemy powoli. No nie, no nie udało się. Słuchajcie. No już było blisko. Dobra, teraz tu, tu. Teraz tu, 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 tu. No i nie udało się znowu. Spróbuję jeszcze raz, bo 6 minut filmu. To czekajcie, zrobię cięcie, jak tam wejdę i będziemy. Dobra, siema już po cięciu. W końcu weszłem tu. I teraz idziemy po tego yellow blocka. Yellow block chyba. Red block, yellow block. Sorry, yellow block. Yellow? Nie, green block, sorry, green block. Po green blocka sobie idziemy. Dobra. Spadamy. O, jesteśmy. Wchodzimy tu. No i jest green block. Dobra, bierzemy sobie green blocka. Teraz idziemy tam.
Zajdę z lewej, ty z prawej.
O. Sobie. Dobra, idziemy na swoją działeczkę. Sobie porespawnimy te bloczki. Zobaczcie, one są w powietrzu. A patrzcie, co one dają. Hop. I mogę tu? Hop. Hop. I wybijają na przykład mnie tak. I to jest, na tym polega green block. Dobra. Teraz sobie szybko biegniemy tu, tu, tu. Weźmiemy sobie tego yellow blocka.
Ale już.
Mnie sąsiad nie złapie. To. To. I złapany jestem. Weźmiemy sobie tego green blocka. Red blocka.
Gdzie dziewczynki?
I blue block.
Pokaż, gdzie są dziewczynki.
Dobra. Teraz lecimy do sąsiada. Po łom.
Łom za niebieskiego damy. Póki poszedł na górę szybko.
Four people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Szybko, szybko. Weźmiemy sobie o te kartony, a nie mogę już. Sobie. O! O! O, coś nie udało się. O! Tu wejdziemy. O! Jesteśmy tu. Szliśmy. Żeby było szybciej. Sobie tu. Zobaczymy, czy tu nic nie ma. Nie ma. O! Tutaj są takie... A, tu nic nie ma. Tu wejdziemy. Tu. Szybko po złoty klucz musimy iść.
Stranded on nearby tree.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and
Tu biegniemy. Tu. Teraz to. Teraz biegniemy po złoty klucz. Red block. Tu. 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 O. Tutaj postawimy red blocka jeszcze. Spadliśmy. Weźmiemy ten red block jeden, postawimy tu. Potem skoczymy tu i tu. No i teraz tam, hop. No i nie wyszło. Na red block. Potem tu. Dobra, wejdziemy tu. Teraz tam. O, udało się. Tu trzeba postawić red blocka. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No, nie wychodzi coś. Czemu nie wychodzi? O, proszę, oby wyszło. I wyszło. I teraz tu. Wchodzimy tu. Tu, tu. I złoty klucz.
Nie wiem, czy spoko, to wziąłem akurat z Brukselki.
Dobra. Dobra, to weźmiemy. I to wyrzucimy. Weźmiemy ten kluczyk.
Ula,
Przynajmniej nie będziecie się kłócić.
przepraszam za
Dobra. Szybko złoty klucz.
Musimy zatrzymać trochę czasu.
Weźmiemy. To weźmiemy.
Ona nie jest moją mamą.
Dobra.
Sorry, jak powiedziała.
Myśli nie musi mówić.
Town got as much as 6
Dobra, szybko.
Staram się być grzeczna, ale ją wszystko denerwuje.
accumulated
Czemu on się tak zachowuje?
No i złapał mnie. I złotego klucza nie mam.
Myślę, wszystko.
Nie biorę tych redblocków ani nic.
Czy to była
Szybko biegnę po złoty klucz.
Scream.
No i prawie.
Chociaż ja
Nie biorę żadnych bloczków.
jeśli
Tylko biegnę od razu. I przepraszam, że on mnie tam złapał.
Przy tym ja Takie zniki
Ale to nic. Tylko po złoty klucz szybko. Szybko, szybko. Op, tu, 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 teraz tu. Tu, op, teraz tu, tu.
Rozmawiał pan z nim dzisiaj? Cały czas się.
Tu. Spadłem.
Dzień dobry, pani Ewo.
Oczywiście na red blocka. To dobrze. W ogóle to są te red bloki, to jest dobrze, że je tu rzuciłem.
Wie pani, kim jestem?
Bierzemy to. Szybko. I to.
Jestem moim lekarzem.
A ten pan?
Szybko. Biegniemy tu.
by
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to
Dobra, otwieramy sobie. Nie pykło nam.
Bałeś się samochodu.
Nie pykło nam, to teraz biorę to. To.
Dla
Wszystko chyba.
Gdzie teraz są?
Teraz biegniemy po młot.
back in.
Tak strasznie się nudziłeś.
Survived and rescued the next time.
Mogłeś zabrać go do kina lub do jakiś film przeczytać dla dzieci bajki.
And here, news cameraman jumped 12 feet of water buoy up a
Ale nie, wolałeś czegoś mocniejszego.
Dobra, tu.
victim.
Psy krzyczy, że jesteś
Remarkably,
I tu
idiotą,
all were saved
zamykamy.
jesteś egoistą.
before way or another.
Teraz bierzemy to.
Ja nie mogę. Nie mogę, bo się
Los Angeles, where any rain is considered
I
dziecko nie
a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
to. Bierzemy młot.
Już nigdy nie dowiem się.
Some parts of town got as much as 6
I rozburzymy to.
Trzeci sezon mojego ulubionego
inches of rain in just a few hours,
To się chyba zaraz
serialu.
and it accumulated in flood.
powinno...
Nigdy nie pójdę z chłopakami do skateparku.
Czekajcie. Zaraz to się zburzy, tak? Teraz to green block.
Nigdy nie złapię Sary za rękę.
By trees.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up.
Pamiętam, moja babcia płakała,
We had no other choice but get out of the car and hang on to
Aha. Dobra.
że to ja powinienem pochować ją, nie Ary.
holding on to branches.
We were standing on top of the car, and there was virtually nothing around us.
I to jest ostatnia rzecz, której już nigdy nie zrobię.
Jesteśmy tu.
Nigdy jej za to nie przeproszę.
Teraz nie wiem, co tu trzeba zrobić, żeby wejść. Nic nie ma. A tu?
12 feet of water buoy up a victim.
Otwieramy? Nie można chyba przejść. No i tak przechodzimy.
Remarkably, all
No i nic nie ma.
Jakieś narkotyki za
Tak.
Tu nie można wejść. No i tutaj tylko to. Ta winda i tu. No i cóż, to chyba by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję na tym kanale. Pokazałem wam wszystkie red bloki.
Nie chowaj się!
Możecie sobie je znaleźć.
McDonaldowego burgera? Dzięki temu
O, i tak się wybijamy i możemy sąsiadowi na. To by było na tyle. Cześć, nara.